Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Dzisiejsze nagranie będzie swego rodzaju rozgrzewką przed powrotem do recenzowania, a będzie to rozpakowanie kolejnej paczki ze sklepu. Tym razem jest to moja pierwsza paczka z bardzo popularnego wśród kolekcjonerów Ami Ami. Jest to japoński sklep, który dla mnie kojarzy się głównie z tym, że jeśli coś jest fajnego, to zwykle w tym sklepie znika z rezerwacji najwcześniej. Jak to miało miejsce choćby z moim WF-19 Advance. I jest to też sklep, w którym obecnie mam 3 zamówienia, to jest pierwsze z nich. Na przyszły rok mam jeszcze 2 kolejne, więc chętnie zapoznam się z jakością paczek, żebym wiedział, czego się spodziewać w przyszłości. I jak widzicie, moja paczka jest dość mała, jej podstawa jest mniejsza niż kartka A4 i nie, ten zerwany karton to nie jest stan, w jakim paczkę dostałem. Na całej tej ściance był ogromny list przewozowy, który po prostu usunąłem, nie podobał mi się w tym miejscu. I dzięki temu widzimy, jak ta paczka wygląda bez żadnych informacji pocztowych, a mianowicie jest to całkiem dobrej jakości karton, z 4 stron opisany słowem Fragile, handle with care. Kruche, traktować ostrożnie. Jest to w miarę sensowny pomysł na tle choćby takich ikonek, jakie mieliśmy przy paczkach z Hobby Link Japan. To przynajmniej ktoś powinien dobrze zinterpretować. Tamte obrazki ktoś mógł uznać za zwyczajną ozdobę. I mamy przezroczystą taśmę. I co ciekawe, tutaj na dole mamy nie normalnie sklejony spód, który imituje górę. Tutaj mamy takie mechanizmy mocowania, które trochę przypominają mi segregatory, które można kupić w Ikei. Te klimaty. Zrób to sam. Także jest to pierwsza paczka, którą mam, która wygląda w ten sposób. I właściwie tyle z zewnątrz. Jest to być może praktyczna, ale w gruncie rzeczy nudna paczka. Za to zawartość będzie fajniejsza. Tak, pewnie niektórzy z Was na podstawie tego, co pisałem na Facebooku, już się domyśleli. W środku powinien się znajdować Masterpiece Tracks. I już teraz wydaje mi się, że będzie dobrze zabezpieczony ten charakterystyczny odgłos. To odbijająca się od ścianek folia bąbelkowa, co napawa mnie nadzieją na to, że w środku zastanę właściwe pudełko od tego Transformera w całkiem dobrym stanie. Także weźmy nożyk, rozpakujmy naszą figurkę i zobaczmy, czy będzie nadawała się do reklamacji, czy nie. Mam nadzieję, że nie. I gdyby kogoś interesowało, jak długo ta paczka szła do Polski, no dość długo. Została nadana w Japonii 6 listopada, a do mnie trafiła 7 grudnia. Ponad miesiąc.
Z drugiej strony sam jestem sobie winien, bo jako transport zaznaczyłem SAL, transport lądowo-powietrzny, najtańszy, ale też najwolniejszy. Gdybym bardzo chciał mieć Traxa szybciej, to wziąłbym sobie droższy EMS, ale jakoś nie zależało mi, żeby mieć go od ręki. Także jestem zadowolony, grunt, że do mnie dotarł w jednym kawałku i że obyło się bez cła. No dobra, klapy zostały otwarte, także teraz zajrzyjmy do środka. I pierwsze, co zobaczymy, gdy otworzymy paczkę, to... O! Kawaii! O, ulotka. Dziękujemy za zrobienie z nami zakupów. Jest to naprawdę miły smaczek, tak, ta ilustracja jest po prostu słodka. Ale o ile pamiętam, ostatni raz tego typu ulotkę miałem, gdy zamawiałem coś kilka lat temu z Big Bad Toy Store. Hobby Link Japan takich rzeczy nie daje, Robot Kingdom takich rzeczy nie daje. Także jest to mały smaczek, ale naprawdę doceniam go. W jakiś sposób pozwala im się to troszeczkę zbliżyć do swojego nabywcy. Nawet jeśli są to bardzo podstawowe informacje, które można łatwo wyciągnąć z ich strony internetowej. Ale tak, całkiem miłe zaskoczenie. A dalej mamy... Aha, i się pomyliłem. Tu nie ma folii bąbelkowej, tylko ciasno upakowana osłona z białego, cienkiego papieru. Także odgłos dość podobny, gdy jest to zamknięte, ale wygląda na to, że też spełniło swoje zadanie. Także zdejmijmy tą, jak widzę, już pierwszą warstwę i odsłońmy, tak jak mówiłem, Masterpiece Traxa, który jest dość mocno opatulony tym papierem. Także nawet jeśli w transporcie mógł się trochę ruszać na boki, to i tak nie uderzył bezpośrednio ścianek. I jak widzimy, nikt nie walił w paczkę na tyle mocno, żeby przebić się do właściwej warstwy. Zresztą nawet gdyby komuś się udało, to i tak papier by mógł potencjalnie zatrzymać uszkodzenia, co po niektórych moich paczkach z Hobby Link Japan jest miłą odmianą. I oto on, Masterpiece Trax. Tak. I żeby od razu mieć tę kwestię z głowy, jakiś czas temu jeden z moich widzów żartował, że przy moim tempie recenzowania figurek Trax pojawi się na kanale za jakieś 5 lat. Otóż nie, postaram się, żeby pojawił się najpóźniej w pierwszej połowie roku 2016. Najpierw chcę zająć się Masterpiece Sideswipe'em, ale później może czemu nie. Ogólnie chcę zwiększyć trochę ilość recenzji Masterpiece na kanale. W idealnym świecie robiłbym jedną na miesiąc, czy mi się uda? Nie wiem, ale kogo ja tam mam? Sideswipe, Prowl, Smokescreen, Wheeljack, Bumblebee i później Trax, gdybym chciał recenzować po kolei same auta. I jeszcze propos Bumblebee'ego, Tu dla porównania mamy jego pudełko. I szczerze mówiąc spodziewałem się, że pudełko Traxa będzie troszeczkę większe, biorąc pod uwagę fakt, że wiem, że w środku jest jeszcze podstawka i ogólnie troszeczkę więcej części niż zwykle z masterpiece'ami w tej skali, ale nie jest takie samo. Także jest to miła odmiana i na pewno będzie to ładnie wyglądało obok innych tych pudełek na półce, a uwierzcie mi, te pudełka też warto trzymać na półce jako ozdobę na równi z samymi figurkami. To wygląda naprawdę fajnie, jest miłe w dotyku, miłe do oglądania, także tak, na pewno nie ma co wyrzucać pudełek od Masterpiece'ów, są na to za ładne. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o to rozpakowanie. Moje myśli końcowe, jestem pozytywnie zaskoczony. Może nie jest to jakoś mega super wypaśna paczka, ale jeśli chodzi o bezpieczeństwo figurki, zdaje egzamin, także ponownie jest to kolejna szkoła, każdy sklep ma trochę własne podejście do zabezpieczenia tych paczek, ale szkoła, którą wyznaje AmiAmi, najwyraźniej też zdaje egzamin, także jestem trochę spokojniejszy, jeśli chodzi o moje dwie kolejne figurki, które do mnie trafią od nich w pierwszej połowie roku 2016. I to już wszystko na to nagranie. W następnym zobaczymy się już wkrótce i będzie to recenzja, którą mam nadzieję nakręcić i pokazać Wam na dniach. A do jej publikacji trzymajcie się!